Obydwa walce przez rurkę plastikową. Jeden wleciał, teraz magnes. Dobra, jak widać, oba spokojnie przelatują. Teraz wezmę rurkę mosiężną. Jak widzicie, tutaj mam na stole też te magnesiki różne. To jest miedziana, przepraszam, rurka. Trochę coś nie działa. Yy, krótko mówiąc, no nie ma, nie widzimy tu oddziaływania między miedzią a magnesem. Sprawdzimy, no jakby było takie silne oddziaływanie, to byśmy coś zauważyli. Tak naprawdę to ono tam jest, to oddziaływanie, nie będę mówił jakie, ale takie, tak słabe, że trudno go wykryć. No i teraz puszczamy sobie przez rurkę miedzianą magnes, no mosiądz najpierw. Refleks, Mateusz, refleks. A teraz magnes. I magnes wyleci. Tylko zajmuje mu to troszeczkę czasu.